No i szczerze, żeby zachować po prostu, wiecie, wartości, no to pan Donald Tusk doszedł do władzy. Ja się tutaj zastanawiam, kto po prostu na niego głosował, kto po prostu nie czytał historii, kto po prostu nie wie, co Donald Tusk zrobił. On zrobił wiele złego dla naszego narodu, wiele złego zrobił dla naszego narodu. Zobaczycie, w sensie wiecie, ja czekam, tak? Czy on zrobi coś dobrego, czy niedobrego, tak? Oczywiście, żeby po prostu robił dobrze, ale po prostu wiadomo, tak? Wiadomo, że kilka lat temu przez Tuska Polacy po prostu, wiecie, jechali do Londynu. Na co? Na zmywak. 7 złotych za godzinę? Ja nie wiem, czemu go wybrali. Ja nie wiem, czemu po prostu ludzie go wybrali. Co to za ludzie? Co to za ludzie? Totalnie po prostu Polacy się nie nauczyli. Nie nauczyli się. Nie dojrzeli. Nie dojrzeli do tego, że po prostu Tusk nie nadaje się. Totalnie się nie nadaje. Totalnie się nie nadaje do tej roli. Polacy nie zrozumieli nic z historii. Nic. Po prostu popełniają te same błędy. A i szczerze jeszcze mam do was takie powiedzonko. <clears throat> Takie jest powiedzonko, że powiedzmy, wiecie, teraz u nas w Polsce, tak? <laughs> Jechali po PiS, tak? Jechali po PiS, tam obrażali i tak dalej. Ale szczerze powiem wam tak, skoro pytasz, co ktoś zrobił dla Polski, tak? Ktoś zrobił dla Polski, a PiS myślę, że zrobił dużo dla Polski, dużo zrobił dla Polski. Polskie wojsko wróciło, polskie, wiecie, wojskowe bazy wróciły.
<clears throat> Wiecie, te jednostki, te bazy, które po prostu Tusk kilka lat temu usunął je, usunął i głosują ludzie po prostu na kogoś, kto po prostu, wiecie, ktoś, kto po prostu służy nie Polsce, ale Brukseli, służy Niemcom. Na takiego gościa po prostu ludzie głosowali. Oh. Załamka. No i oczywiście ktoś, kto powiedział, nie ma pieniędzy i pieniędzy nie będzie. Tusk. Słuchajcie, popełniliście jeden wielki błąd. Naprawdę. Gdy Polacy po prostu uciekali do Londynu i mieli bilet w jedną stronę, to Tusk uciekał do Brukseli, zostawiając Polaków bez niczego. Czemu na niego głosowaliście? Czemu po prostu, nie wiem, czemu Polacy głosowali na niego? Przecież trzeba się uczyć tak na swoich błędach. Trzeba uczyć się na historii. Ale jednak jako człowiek wiedzący, że Bóg istnieje, jako człowiek wiedzący, że jest człowiek, który po prostu umarł za mnie na krzyżu, daje szansę Tuskowi na to, aby po prostu dobrze rządził, aby po prostu w tej chwili poprawił się, bo każdy zasługuje na szansę, każdy zasługuje na poprawę, każdy zasługuje na to, żeby powiedzieć, ja się poprawię. Dobrze, spróbuj się poprawić, masz szansę, tak, którą musisz dobrze wykorzystać, bo jeżeli ponownie sprzedasz Polskę, no to niestety już ta szansa przeminie. <clears throat> Ale mimo wszystko panu Donaldowi Tuskowi daje szansę na poprawę. Mimo wszystko, bo wiecie, ja też nie jestem święty, tak? No w moim życiu popełniłem błędy, źle robiłem, ale ta szansa po prostu polega na tym, że jeżeli pan Donald Tusk, tak, Nie dotrzyma słowa, będzie miał Polaków gdzieś, to no niestety po prostu będzie to złe, będzie to niedobre, będzie to no niestety problem Polaków. Niestety na takiego człowieka się nie głosuje. Niestety. I wiecie co? Wiecie co? Zanim po prostu ludzie wydadzą taki, wiecie, oficjalny, totalny osąd, <clears throat> to najpierw muszą spojrzeć na siebie. Najpierw muszą spojrzeć, wiecie, na to, jak oni żyją, na to po prostu, czy ja też nie popełniam, wiecie, błędu, grzechu, czy ja również nie robię źle, tak? Ze swoim życiem, czy powiedzmy, czy ja szanuję innych, czy po prostu, czy daję, tak? Czy daję po prostu miłość. Więc zanim osądzisz drugą osobę, najpierw spójrz na siebie. Najpierw spójrz na to, że również po prostu nie jesteś idealny. Powiedzmy, możesz o kimś mówić to, tamto, to, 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 to. Ale tutaj zajrzyj na sumienie, w serce. Dobra, druga osoba robi źle, ale każdy człowiek po prostu też ma, wiecie, taki moment, gdzie robi źle, gdzie czyni źle, gdzie po prostu totalnie nieraz odjeżdża od rzeczywistości, tak? Od tej prawdy, od miłości, od dobra. Ale najważniejsze jest to, żeby powrócił do dobra, tak? Do dobrych uczynków, do tego, żeby po prostu wyznać, że Bóg istnieje. Również, że Bóg po prostu istnieje, bo On istnieje. I wiecie, zanim spojrzycie na kogoś źle, osądzicie, ocenicie, odrzucicie, to najpierw spójrzcie na siebie. Czy macie prawo po prostu kogoś odrzucić, osądzić, ocenić? Czy macie prawo po prostu o kimś źle mówić, bo ktoś źle robi?
Nie no, słuchajcie, to, że powiedzmy ktoś publicznie źle nie robi, ale w ukryciu, jest jeszcze w ukryciu. Człowiek w ukryciu potrafi też źle robić. No to powiem tak. Bóg, honor, ojczyzna. I pamiętajcie, aby nikogo nie osądzać, ale po prostu jest mi smutno, że Tusk doszedł do władzy. Smutno mi jest po prostu, że teraz się tak dzieje w naszym narodzie, w ogóle na świecie. I chcę powiedzieć to, że niestety, niestety Tusk doszedł do władzy. Ale oczywiście po prostu każdy człowiek ma szansę na poprawę, każdy człowiek ma szansę na nawrócenie się, każdy człowiek ma szansę, wiecie, po prostu dobrze zacząć czynić, tak? Bo Bóg nikogo nie potępia, nie osądza, tak? Nie osądzajmy nikogo, nie potępiajmy nikogo, po prostu nie szkalujmy, po prostu najpierw spójrzmy na siebie, najpierw po prostu spójrzmy na to, co my czynimy, co my robimy. Czy jesteśmy, nie wiem, w zgodzie ze swoim sumieniem, a przede wszystkim na pierwszym miejscu, czy po prostu jesteśmy w zgodzie z Bogiem, czy totalnie, tak? Czy totalnie po prostu nasze dobro, tak? Jest w źródle Boga.